Ciężko jest powiedzieć, jak dużo składników znajduje się w mleku mamy. Oczywiście są tam składniki, które odpowiadają za zdrowy rozwój i wzrost dziecka, białko, tłuszcze, węglowodany, ale niedawno okazało się, że jest tam jeszcze jeden ważny składnik, który dotychczas pomijaliśmy, tajemnicze HMO, czyli oligosacharydy mleka kobiecego. To jest taki składnik, który jest kluczowy dla odporności dziecka w tym okresie, kiedy jego własny układ odpornościowy jeszcze nie funkcjonuje w pełni sprawnie. Mówimy o takich czterech kluczowych mechanizmach działania HMO. One po pierwsze działają jako prebiotyki, to znaczy, że karmią te nasze zdrowe bakterie, oczywiście zdrowe bakterie niemowląt, które są w przewodzie pokarmowym, czyli dzięki temu powodują, że niekorzystne bakterie, patogeny, bakterie chorobotwórcze nie mogą się tam rozwijać. Po drugie, pozwalają na eliminowanie tych niekorzystnych bakterii z przewodu pokarmowego. Po czwarte, mają też wpływ na równowagę w układzie odpornościowym dziecka. Dzięki temu, że sprzyjają tej równowadze, jest mniejsze ryzyko na przykład wystąpienia u dziecka reakcji alergicznej, które jak wiadomo w tym pierwszym okresie życia są bardzo, bardzo częste. Od jakichś 50-60 lat bardzo intensywnie bada się oligosacharydy mleka kobiecego. Teraz udało się odtworzyć o strukturze identycznej jak ta, która jest w mleku matki. Być może będzie można go wykorzystywać, a to ważne, bo wiadomo, że 2-fukozylolaktoza zmniejsza ryzyko wystąpienia biegunek wywołanych na przykład przez bakterię Campylobacter u niemowląt i zmniejsza ryzyko właśnie tych reakcji alergicznych u najmłodszych.